Siema, dziś chciałbym wam pokazać, jak zbudować pułapkę na kolegę. <clears throat> Z diaksami, oczywiście. Ups. Musicie mieć te materiały, co u mnie, no i zbudować sobie taką ściankę. No i... Yy, czekajcie. Ja yy, jeszcze to będzie taka jakby zapowiedź. Nagram let's play z y, krzemyk ziom, czy coś takiego. I, i, no i to jest zapowiedź i poradnik, także dobrze. Yy, robicie coś takiego. To musi być tutaj. Yy, I tutaj prowadzicie kabla. Znaczy to może być z każdego materiału tutaj to, co ja zbudowałem ze stone'a, no tylko ja budowałem ze stone'a, bo tak mi się chciało. Lubię budować ze stone'a. Mm. No i tutaj, y, tylko y, przypilnujcie, żeby to nie weszło obok pochodni, bo inaczej wam to wszystko wypierdut i... No. Dobra, i teraz odgrywam scenkę. Jeszcze tylko zobaczę, czy wszystko dobrze. To tutaj dobrze, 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 dobra. Tam yy, robiłem już takie, to... Dobra, ale teraz odgrywam scenkę. Ło, ale bym chciała znaleźć te diaksy. Ojej, ale ja chcę znaleźć diaks. <gasps> Moje pierwsze diamenty, znaczy drugie. O, ale się cieszę. O, <gasps> co tu się stało? Oh my god! Pół. Dobra, jeżeli się podobało, to y, dajcie suba albo lajka. No a ja będę nagrywał więcej odcinków. Dobrze.
Dziewięć.
To to cześć. Pamiętajcie, suba lub lajka. Cześć.